Panie, daj mi pragnienie, bym ukląkł na całą noc. Do ręki wziął różaniec i poczuł tajemnic moc. Królowo nieba i ziemi, przez życie poprowadź mnie. Chwalebne tajemnice w niebie oglądać chcę. Królowo nieba i ziemi, przez życie poprowadź mnie. Chwalebne tajemnice w niebie oglądać chcę. Panie, daj mi pragnienie, bym ukląkł na całą noc. Do ręki wziął różaniec i poczuł tajemnic moc. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Litania do Ducha Świętego. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty od Ojca i Syna pochodzący.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Boży, któryś na początku świata nad wodami się unosił i uczynił je płodnymi.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, za którego natchnieniem święci mężowie Boży przemawiali.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, którego namaszczenie uczy nas wszelkiej mądrości.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, dający świadectwo Chrystusowi Panu.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Prawdy, pouczający nas o wielkiej prawdzie.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, któryś zstąpił na Maryję Pannę.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Pański, wszystką ziemię napełniający.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Boży, któryś jest w nas.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu mądrości i rozumu.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu rady i męstwa.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu umiejętności i pobożności.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu bojaźni Bożej.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu łaski i miłosierdzia.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu mocy, miłości i umiaru.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu wiary, nadziei, miłości i pokoju.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu pokory i czystości.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu dobroci i słodyczy.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu łask wszelkich.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty modlący się za nas błaganiem niewymownym.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, któryś na Chrystusa Pana w postaci gołębicy zstąpił.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, przez którego dostępujemy odrodzenia.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, serca nasze miłością napełniający.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, wybraństwa dzieci Bożych.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, zstępujący na uczniów Jezusowych w postaci języków ognistych.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, którym apostołowie zostali napełnieni.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, rozdający dary swe każdemu według własnej woli.
Zmiłuj się nad nami.
Bądź nam miłościw.
Przebacz nam, Panie.
Bądź nam miłościw.
Wysłuchaj nas, Panie.
Od wszelkiego złego.
Wybaw nas, Panie.
Od grzechu każdego.
Wybaw nas, Panie.
Od pokus i zasadzek szatańskich.
Wybaw nas, Panie.
Od zarozumiałości i rozpaczy.
Wybaw nas, Panie.
Od opierania się prawdzie objawionej.
Wybaw nas, Panie.
Od uporu i zatwardziałości serca.
Wybaw nas, Panie.
Od wszelkiej zmazy duszy i ciała.
Wybaw nas, Panie.
Od ducha nieczystego.
Wybaw nas, Panie.
Od wszelkiej złej woli.
Wybaw nas, Panie.
Przez odwieczne pochodzenie Twe od Ojca i Syna.
Wybaw nas, Panie.
Przez wcielenie Jezusa Chrystusa, które się przez Ciebie dokonało.
Wybaw nas, Panie.
Przez wstąpienie Twe na Chrystusa Pana nad Jordanem.
Wybaw nas, Panie.
Przez wstąpienie Twe na apostołów.
Wybaw nas, Panie.
W dniu sądu Twego.
Wybaw nas, Panie.
My, biedni grzesznicy, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy żyjąc z ducha również z ducha działali.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy pomni na to, żeśmy świątynią Ducha Świętego nigdy jej nie zbezcześcili.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy żyjąc wedle ducha nie ulegli pożądliwościom ciała.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy nigdy nie zasmucili Ciebie, któryś jest Duchem Bożym.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy zachowali jedność w więzi pokoju.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy doświadczali wszelkiego ducha, który od Boga pochodzi.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy w sobie ducha prawego odnowili.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyś nas swym duchem wszechwładnym umocnił.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Ześlij ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, Daj nam w tymże duchu poznać, co jest prawe i Jego pociechą zawsze się radować przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Modlitwa do Matki Bożej, świętego Ludwika de Montfort. Zdrowaś Maryjo, Córo Boga Ojca. Zdrowaś Maryjo, Matko Syna Bożego. Zdrowaś Maryjo, oblubienica Syna Bożego. Zdrowaś Maryjo, przybytku całej Trójcy Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo, Pani moja, dobra Matko, Królowo serca mego i życia mego, słodyczy i nadziejo jedyna po Jezusie, serce moje, duszo moja, cały należę do Ciebie i wszystko moje jest Twoim. Dziewico błogosławiona ponad wszystkie stworzenia, proszę, niech dziś Twoja dusza będzie we mnie, ażebym mógł wychwalać Pana. Niech Twój duch będzie we mnie, ażebym mógł radować się w Bogu. Panno wierna, wyciśnij na mym sercu znak miłości, ażebym przez Ciebie i w Tobie odnalazł wierność memu Bogu. Matko błogosławiona, zechciej mnie łaskawie zaliczyć do grona tych, których jak dzieci kochasz, pouczasz, karmisz, którymi kierujesz i których wspierasz. Pani nieba, nie pozwól, by było we mnie cokolwiek, co by nie należało do Ciebie, bowiem już wyrzekłem się wszystkiego. Córko Króla Królów, której chwała jest w głębokościach, spraw, bym dla miłości Twojej nie rozpraszał się na rzeczy widzialne i przemijające, lecz bym w mym wnętrzu zajął się poszukiwaniem Boga, który jest moją radością, moim skarbem, honorem, chwałą i odpocznieniem, aż do chwili, kiedy dzięki działaniu Ducha Świętego, Twego wiernego oblubieńca i Twojemu, wiernej Jego oblubienicy, Syn Twój umiłowany Jezus Chrystus w sercu mym zostanie w pełni ukształtowany na większą chwałę Boga, naszego Ojca, po wszystkie wieki wieków.
Amen.
Drugi tydzień, siódmy dzień. Konieczność nabożeństwa do Maryi. Kościół katolicki wierzy, że dziecko Maryi nigdy nie będzie potępione, jeżeli Matka Ziemska zdobywa się na każdą ofiarę, aby swoje dziecko od śmierci ratować. O wiele bardziej będzie Maryja to czynić, aby nas ratować od wiecznego potępienia. Traktat numer 39, 40, 41, 42. Maryja potrzebna jest ludziom dla osiągnięcia ostatecznego celu.
Z faktu, że Maryja potrzebna jest Bogu, potrzebna, jak powiedzieliśmy, warunkowo na skutek zrządzenia Jego woli, należy wnioskować, iż jest ona tym bardziej potrzebna ludziom do osiągnięcia zbawienia wiecznego. Nie wolno więc utożsamiać nabożeństwa do Najświętszej Panny z nabożeństwem do świętych, jak gdyby było ono niekonieczne lub nadobowiązkowe. Niezawodne znamię wybraństwa. Uczony i pobożny Suarez z Towarzystwa Jezusowego, biegły w piśmie i bogobojny Justus Lipsius, doktor z Lowanium i kilku innych, dowiedli niezbicie, opierając się na nauce doktorów Kościoła, zwłaszcza świętego Augustyna, świętego Efrema z Edessy, świętego Cyryla Jerozolimskiego, świętego Germana z Konstantynopola, świętego Jana Damasceńskiego, świętego Anselma, świętego Bernarda, świętego Bernardyna, świętego Tomasza i świętego Bonawentury, że nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy jest do zbawienia konieczne, że jest to niezawodny znak potępienia, jeśli kto nie żywi dla niej miłości i czci, co wyczuli nawet Ekolampadiusz i kilku innych odszczepieńców. Natomiast oddanie się jej całkowite i szczere jest niezawodnym znamieniem wybraństwa. Narzędzie zbawienia dawane przez Boga tym, których chce On zbawić. Świadczą o tym figury i słowa Starego Testamentu, potwierdzają uczucia i przykłady świętych, a rozum i doświadczenie również tego uczą i dowodzą. Nawet szatan i poplecznicy jego siłą prawdy zmuszeni byli to przyznać na przekór własnej woli. Spośród wszystkich cytatów z pism ojców i doktorów Kościoła, których zbiór pokaźny zrobiłem w celu udowodnienia tej prawdy, przytaczam tylko jeden, aby nie przedłużać mych wywodów. Tobie być poddanym, o święta Dziewico, jest narzędziem zbawienia, dawanym przez Boga tym, których chce zbawić. Jan Damasceński. Ażeby dojść do nieba. Mógłbym tu przytoczyć kilka wydarzeń świadczących o prawdzie mych słów, mianowicie to, które znaleźć można w kronikach świętego Franciszka, gdzie opowiedziane jest, iż ujrzał on w ekstazie wielką drabinę, wznoszącą się do nieba, na końcu której znajdowała się Najświętsza Dziewica, przez co zostało mu pokazane, iż należy się wspinać po niej, by dojść do nieba.
To, które przytaczają kroniki świętego Dominika, gdzie jest mowa o biednym heretyku opętanym przez 15 tysięcy szatanów. Działo się to w pobliżu Carcassonne, gdzie święty Dominik wygłaszał kazania o różańcu. Szatani ci, podlegając rozkazowi danemu im przez Najświętszą Pannę, zmuszeni byli ku własnemu zawstydzeniu wyznać tak dobitnie i jawnie kilka wielkich i pocieszających prawd tyczących się nabożeństwa do Matki Bożej, iż tej autentycznej opowieści i pochwał, wyrażonych wbrew woli przez szatana na temat nabożeństwa do Najświętszej Panny, niepodobna czytać bez wylewania łez radości. Jeszcze jaśniej niż w tym innym cytacie biblijnym jawi się nam konieczność uczczenia Maryi przez Zdrowaś Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Modlitwa. Panie, Wszechmogący Boże, Ty chciałeś, abyśmy przez niewinną Matkę Twojego Syna wszystko mieli i abyśmy pod opieką tak potężnej Matki ominęli niebezpieczeństwa obecnego życia i osiągnęli życie wieczne. Amen. Czytanie duchowe, święty Ludwik Maria, Tajemnica Maryi. Wybrana duszo, czyż cię Duch Święty nie pouczył, co ja Tobie właśnie napisałem? Następnie dziękuj Bogu, bo istnieje tajemnica, która całemu światu jest prawie nieznana. Ty znalazłeś ukryty skarb na roli Maryi, to znaczy kosztowną perłę Ewangelii, i dlatego sprzedaj wszystko, aby ją posiąść. Jeżeli bowiem Duch Święty zasadził w twojej duszy prawdziwe drzewo życia, a mianowicie doskonałe poświęcenie się, które ja Tobie objaśniłem, musisz więc całą troskę skierować na to, aby je pielęgnować, aby ono we właściwym czasie owoce przyniosło. To doskonałe poświęcenie jest ziarnkiem gorczycy, o którym w Ewangelii jest mowa. Dusza, w której drzewo zostało zasadzone, musi się jak dobry ogrodnik stale nim zajmować, albowiem to drzewo jest życiodajne i powinno owoc życia przynosić. Ciernie i kolce, które z czasem na drzewie wyrosną i przeszkadzają w owocowaniu, muszą zostać odcięte.
Oznacza to, że my musimy dzięki umartwieniu i samozaparciu uwolnić się od wszystkich nieużytecznych przyjemności i zajęć. Innymi słowy, należy ciało ukrzyżować, milczenie zachować i zmysły uśmiercać. Musimy być czujni, aby gąsienice drzewu nie zaszkodziły. Tymi gąsienicami są miłość własna i zamiłowanie do wygody, które pożerają zielone liście. Albowiem miłość własna i miłość do Maryi nie znoszą się wzajemnie. Dzikie zwierzęta nie mają wstępu na drzewo. Tymi dzikimi zwierzętami są ciężkie grzechy, które przez małe poruszenie mogą uśmiercić drzewo. To boskie drzewo musi często być podlewane przez gorliwą modlitwę, spowiedź, często komunię świętą, publiczną i prywatną modlitwę, gdyż w przeciwnym wypadku nie przynosi owocu. Jeżeli wiatr porusza drzewem, powinno nas to nie niepokoić, ponieważ tak musi być. Wiatr pokusy będzie wiał, aby go wykorzenić. Śnieg i mróz będą go obejmować, aby je doprowadzić do obumarcia. To znaczy, że poświęcenie się Matce Bożej wywoła ataki i sprzeciw. Ale kto to drzewo dalej spokojnie będzie pielęgnował, nie potrzebuje się niczego obawiać. Ty, wybrana duszo, jeżeli ty drzewo życia tak pielęgnujesz, które Duch Święty w tobie na nowo zasadził, że ono w krótkim czasie taką wysokość osiągnie, bądź pewny, że ptaki niebieskie będą w nim mieszkać i taką doskonałość osiągnie, że we właściwym czasie przyniesie owoc chwały i łaski, a mianowicie Jezusa Chrystusa, najgodniejszego uwielbienia Zbawiciela, który zawsze jest jedynym owocem Maryi. Szczęśliwe serce, w którym Maryja zasadziła drzewo życia. Szczęśliwy jest ten, w którym rośnie i kwitnie. Najszczęśliwszy jest ten, kto zakosztuje tego owocu i zachowa do śmierci i na całą wieczność.
Amen.
Litania loretańska do Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko.
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami.
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa.
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej.
Módl się za nami.
Matko Nieskalana.
Módl się za nami.
Matko Najczystsza.
Módl się za nami.
Matko Dziewicza.
Módl się za nami.
Matko nienaruszona.
Módl się za nami.
Matko najmilsza.
Módl się za nami.
Matko przedziwna.
Módl się za nami.
Matko dobrej rady.
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela.
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela.
Módl się za nami.
Matko Kościoła.
Módl się za nami.
Panno roztropna.
Módl się za nami.
Panno czcigodna.
Módl się za nami.
Panno wsławiona.
Módl się za nami.
Panno można.
Módl się za nami.
Panno łaskawa.
Módl się za nami.
Panno wierna.
Módl się za nami.
Zwierciadło sprawiedliwości.
Módl się za nami.
Stolico mądrości.
Módl się za nami.
Przyczyno naszej radości.
Módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Przybytku chwalebny.
Módl się za nami.
Przybytku sławny pobożności.
Módl się za nami.
Różo duchowna.
Módl się za nami.
Wieżo Dawidowa.
Módl się za nami.
Wieżo z kości słoniowej.
Módl się za nami.
Domie złoty.
Módl się za nami.
Arko Przymierza.
Módl się za nami.
Bramo niebieska.
Módl się za nami.
Gwiazdo zaranna.
Módl się za nami.
Uzdrowienie chorych.
Módl się za nami.
Ucieczko grzesznych.
Módl się za nami.
Pocieszycielko strapionych.
Módl się za nami.
Wspomożenie wiernych.
Módl się za nami.
Królowo aniołów.
Módl się za nami.
Królowo patriarchów.
Módl się za nami.
Królowo proroków.
Módl się za nami.
Królowo apostołów.
Módl się za nami.
Królowo męczenników.
Módl się za nami.
Królowo wyznawców.
Módl się za nami.
Królowo dziewic.
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych.
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta.
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta.
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego.
Módl się za nami.
Królowo pokoju.
Módl się za nami.
Królowo Polski.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Dziewicy racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Witaj, Gwiazdo Morza, Wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga, Ty coś Gabriela słowiem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano, winnych wyzwól z więzów, ślepym przywróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaż, żeś jest matką, wzrusz modłami swymi tego, co Twym synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, Wyzwolonym z winy daj nam żyć w pokorze. Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną. Widzieć daj Jezusa, mieć z Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie. Obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie.
Amen.
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
I Ducha Świętego. Amen.
Amen.